Cześć, witam na kanale infouprawa. Spora część osób już nie ma ogórków gruntowych. Głównie to mączniak rzekomy zniszczył uprawy, ale nie tylko, bo jest też choćby groźna choroba o nazwie kanciasta plamistość. Choroba niedoceniona. No i dobra, padły nam te ogórki i teraz myślimy sobie, czy za rok możemy uprawiać je ponownie w tym samym miejscu, czy też nie. W tym filmiku więc o odkażaniu gleby po chorobach ogórka, ale nie tylko. Posłuchajcie. Najpierw standardowo polecam moją książkę Infouprawa jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Zakupiono już około 16 tysięcy egzemplarzy. Zachęcam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Można kupić książkę papierową, jak również w wersji elektronicznej. Na tą jest świetna promocja do końca sierpnia. Zapraszam. W teorii nie powinno się uprawiać ogórków na tym samym miejscu przez około 3 lata, szczególnie jeśli te ogórki chorowały. Tak samo nie powinniśmy na tym miejscu uprawiać innych warzyw, które chorują na taką samą chorobę, która zniszczyła nam ogórki. W praktyce jednak u mnie jest różnie z trzymaniem się tej zasady. W tej chwili mam ogórki gruntowe, jedne rosnące na nowym polu, gdzie wcześniej one nie rosły, ale mam też ogórki gruntowe rosnące na polu, gdzie 2 lata temu też były te ogórki gruntowe. Świetnie one rosły, no w końcu padły na mączniaka rzekomego, jak również na tym miejscu rok temu były dynie, które pięknie zaplonowały, mimo że nie powinny być uprawiane na tym samym miejscu. I teraz mam ogórki gruntowe, mimo że w teorii ich nie powinienem mieć na tym miejscu. Czasami jednak mam po prostu tutaj wolne miejsce i daję dane warzywo. Ważne jest jednak, jakie kroki podejmuję ku temu, aby warzywa rosły dobrze, żeby późno padły, bo i tak padną. Już robiłem filmik o odkażeniu gleby po pomidorach, no i moje zachowania są podobne, ale jednak są różnice. Najpierw jednak ważne jest uzupełnienie składników pokarmowych. Robię to sypiąc nawóz granulowany. No można dać na przykład nawóz wieloskładnikowy uniwersalny, na przykład właśnie Ogród Kompleks, Villa Nordic Supreme, Azofoska. Polecenie nawozu nie jest reklamą płatną, nie mam współpracy z żadną firmą. Dobre jest też dodanie świeżego obornika, czy też obornika granulowanego, ale ten granulowany po takich wymagających warzywach jak ogórek, no to bym dał jako nawóz dodatkowy, na przykład na jesień sypiąc trochę nawozu wieloskładnikowego, a na wiosnę trochę granulowanego obornika, czy też na odwrót. Następnie należy wybrać odmianę ogórka, która jest odporna na choroby, a przynajmniej ma dużą tolerancję wobec wielu chorób. Dodatkowo, jak zauważyłem, dużo osób ma problem z tym, że ma kwiaty męskie, a nie ma za dużo żeńskich. No to kupcie sobie odmianę samopylną partenokarpiczną i wtedy macie duże plony. Duże plony, wiecie, że nie macie problemu z tymi kwiatami męskimi. Robiłem odcinek o odmianach ogórka, no ale polecam na przykład odmianę Octopus, Partner.
Bardzo ważne jest przygotowanie gleby, jak również odpowiednie przygotowanie rozsady, o ile rozsadę przygotowujecie, a nie siejecie bezpośrednio do gleby. Rozsada musi być dobrej jakości, ładna, krępa, a nie taka wybiegnięta. Jak dobra będzie rozsada, no jak będzie dobrze przygotowana gleba, zrobione stanowisko, to będzie wtedy zauważalnie lepiej rosło. Ogórki wydadzą większe plony i z dużym prawdopodobieństwem później, dopiero później padną. Ale i tak padną. I tutaj pytanie, czy odkażać glebę po ogórkach. Jak przy pomidorach powiedziałem, że nie trzeba, tak tutaj powiem, że no, może i warto. Środkiem do odkażania gleby jest Magnicur Energy. To jest dobry środek służący do podlewania, jak również do opryskiwania. On odkaża glebę po mączniaku rzekomym, po różnych zgniliznach, po fytoftorozie. Oczywiście polecam zapoznać się z etykietą i stosować się do tego, co na niej pisze. To jest jedna z opcji, bardzo fajna z opcji, ale jest też opcja naturalna, Polyversum WP. Bardzo dobra opcja zapobiegająca różnym chorobom grzybowym. Środek stosujemy w trakcie uprawy, czyli co? Ja bym postępował zgodnie z etykietą, używając środek mniej więcej 3 razy. Tutaj mi chodzi o sytuację, gdy ogórki rok temu chorowały, że chorowały mocno. Postępujemy według etykiety. Oprysk liści z góry, z dołu, trochę spadnie na glebę, no i jest dobrze. Warto też podkreślić, że środek jest przeznaczony również do podlewania roślin. Polyversum to bardzo dobry środek, ale ja używam jeden raz środka o nazwie ProPlant 722 SL. Mówiłem już kilka razy o tym środku, no, o Polyversum i o tym ProPlant. No i ten ProPlant też działa przez podlewanie, jak również przez opryskiwanie. Ja opryskuję ogórki raz w okresie letnim, mniej więcej w okresie, gdzie ten mączniak rzekomy się pojawia. Zawsze robię o tym filmiki. W sumie nie tylko mączniak rzekomy. Więc ja opryskuję tym środkiem liście od góry do dołu i też coś trafi na ziemię. Jeden raz. Jeśli natomiast istnieje duże zagrożenie chorobami ogórka, to zasadne jest wcześniejsze podlanie tych roślin bezpośrednio po posadzeniu. Podsumowując, ja po uprawie ogórków zwykle robię tak, że usuwam resztki po ogórkach. Może coś jeszcze na tym miejscu wysiewam, co dam i zbiorę jeszcze w tym samym roku. Potem jesienią i lub wiosną daję nawóz. Na wiosnę dobrze przygotowuję rozsadę, dbam o moje uprawy, a potem zwykle raz używam tego środka chemicznego. Jeśli u Was jest bardzo duże zagrożenie chorobami, no to możecie odkazić glebę tym magnikurem albo po posadzeniu podlać tym proplantem, no później w okresie letnim tym środkiem opryskując. Jeśli chcecie naturalnie, no to Polyversum około 3 razy, jeśli te choroby właśnie występowały w dużej ilości. No jeśli nie, no to może 1-2 razy starczą, ale no 3 razy to jest też dobre rozwiązanie tym naturalnym środkiem. Mam nadzieję, że to jakoś dobrze Wam wyjaśniłem. Jeśli macie wątpliwości, to oczywiście piszcie. Postaram się Wam jak najszybciej odpisać w najbliższym właśnie czasie. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.